I zasejwujemy naszą stronę. Jeszcze raz kontrol S. Zapisujemy style kropka C S S i widzimy od razu strona zmieniła kolor. Następnym po headerze był, przepraszam, zapomniałem, sekcja, później mam w niej artykuł, tak? A więc sekcja, czyli section, e, jej nadamy długość tak samo dziewięć, e, przepraszam, jej nadamy długość pięćset pikseli, a może nawet sześćset. Wysokość, e, powiedzmy pięćset pikseli i kolor tła, czyli background color. E, tutaj w tym przypadku, nie wiem, powiedzmy, że żółty będzie świetny, czyli yellow. Następny jest aside. Aside będzie miał długość, e, trzysta dziewięćdziesiąt pikseli, width trzysta dziewięćdziesiąt pikseli, wysokość tak samo jak sekcja to będzie pięćset pikseli i kolor tła, czyli background color ponownie, tutaj niech będzie czerwony. Zamykamy nasz aside i przechodzimy do footera. Footer długość dziewięćset dziewięćdziesiąt pikseli, wysokość, przepraszam, to jest wysokość i ona będzie sto pikseli, a długość tak samo jak na przykład nasz header to dziewięćset dziewięćdziesiąt pikseli, kolor będzie w tym przypadku niebieski. Zamykamy to, background color, background G i tu u góry zwykle myli mi się wysokość, tutaj powinna być literka T, a więc dajemy kontrol S. Może przed tym, jak zanim sprawdzimy naszą stronę w przeglądarce, e, tutaj w head tagu dodamy linijkę, która będzie łączyła nas H T M L z, H, z plikiem C S S. Tutaj akurat nic się nie zmienia w stosunku do H T M L, a H T M L pięć tak samo wywołuje, e, s-, e, C S S przez, e, link href style C S S, a więc teraz możemy sprawdzić naszą stronę na przykład w Chrome. Tak jak widzimy, nasza strona trochę się rozjechała. To jest ze względu na to, że zapomniałem dodać floata. Może zacznijmy od sekcji. Float left. I teraz kontrol C do aside i do naszego footera. I dzięki temu strona będzie nam teraz wyglądała jednolicie.
Sprawdźmy ją teraz na przykład w Internet Explorerze. Tak jak widzimy, strona się trzyma, jedynie mamy jakiś mały problem z naszym footerem. Float left, footer nie ma koloru, zapomniałem. On miał mieć kolor niebieski, tak? A więc blue. I literka D, kontrol S. I tak wygląda nasza strona w Internet Explorerze. Następnym krokiem będzie dodanie na przykład artykułu, jakiegoś tekstu do naszej strony internetowej. Ja osobiście do sekcji wrzuciłbym po prostu, przepraszam, do artykułu wrzuciłbym po prostu tekst, ale jak widziałem na W trzy School, e, W trzy School sugeruje nam, abyśmy wstawili tutaj tekst w paragrafie, a więc ja się ich posłucham i też wstawię ten tekst w paragrafie. E, ja już mam przygotowany tutaj trochę tekstu, którego zawsze korzystam, czyli lorem ipsum, tak zwany dummy text. kontrol V, kontrol S i zobaczmy teraz, jak nasza strona wygląda. Mamy tekst, mamy tekst w środku. E, stwórzmy może nawigację w naszym headerze, a więc otwieramy nasz navigation tag i od razu go zamykamy. I po prostu to, co piszemy, to jest link, czyli a href, e, uciekła mi apostrofa, href i na przykład H T T P, e, przepraszam, W W W Viva Web. Serdecznie zapraszam do odwiedzenia mojej strony internetowej i zamykamy nasz a tag od razu e, i wpisujemy w środek Viva Web. Dajemy kontrol S i kopiujemy naszą, naszego linka, kontrol C i wkleimy go cztery razy, no niech będzie pięć razy. A więc wracamy do przeglądarki. Widzimy, nasza strona ma teraz cztery linki u góry. Może trochę to wszystko ustawmy w C S S-ie. Zaczniemy od naszej nawigacji, czyli navbar. Będziemy tutaj robić jakiś cudów. My po prostu damy text align center, To wyśrodkuje nasz tekst. No, może jeszcze jedna mała rzecz. E, dodamy mu padding top, na przykład dziesięć pikseli. Dzięki temu nasza nawigacja trochę przesunie się z góry o dziesięć pikseli. E, I teraz nadajmy atrybuty naszemu artykułowi. Tutaj tak samo wyśrodkujemy tekst, czyli text align center. No i tak samo może przesuniemy, może zacznijmy od tego, żeby nam damy tekstowi długość, na przykład pięćset pikseli i przesuniemy go trochę z lewej, na przykład o pięćdziesiąt pikseli. Zamykamy nasz kontrol S i sprawdzamy, jak to wszystko wygląda w przeglądarce. A więc tak, widzimy, nasz, nasza nawigacja się wyśrodkowała i przesunęła o dziesięć pikseli z góry w dół, tylko widzimy, coś jest nie tak z naszym tekstem jeszcze. Article, jak zwykle błąd mały. Musicie bardzo zwracać uwagę na pisownię. E, sprawdźmy teraz, teraz nasz tekst, tekst powinien się wyśrodkować. Coś nam się tutaj otworzyło niepotrzebnego. Tak, o to nam właśnie chodziło. Teraz wróćmy na chwilę do naszego pliku C S S. Ja zgodnie z życzeniem z jednego z forumowiczów chciałbym Wam pokazać, jak zmienić kolor tekstu w artykule. A więc wpisujemy kolor, dwukropek, white, zamykamy nasz semikolon, dajemy kontrol S i wracamy do naszego Internet Explorera. Teraz po wciśnięciu F pięć tekst w artykule zmieni swój kolor na kolor biały, a więc refresh F pięć i widzimy, nasz tekst zmienił kolor na biały. To jest tyle, co chciałem Wam pokazać w dzisiejszym tutorialu. Mam nadzieję, że dzięki niemu zrozumieliście podstawową strukturę strony zbudowanej za pomocą H T M L pięć. Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i do usłyszenia.